Wendy Clark szła ulicą, zatrzymując się od czasu do czasu, by uważnie przestudiować ogłoszenia o pracę. Niestety, ilekroć kobieta decydowała się spróbować szczęścia, zawsze spotykała się z odmową i to nie z powodu braku umiejętności czy doświadczenia, ale dlatego, że Wendy była skazaną, niedawno zwolnioną z więzienia stanowego. Kobieta osierocona i samotna została uznana za współwinną jednego z napadów popełnionych przez jej byłego chłopaka, który zabrał łup do domu. W rzeczywistości było to nieporozumienie. Naiwna i zakochana Wendy nie wiedziała nic o przestępczym życiu swojego chłopaka i nigdy nie zastanawiała się, skąd pochodziły wszystkie rzeczy, które przynosił do domu. Dopiero kiedy został złapany, biedna Wendy otworzyła oczy, ale wtedy było już za późno. Mężczyzna, którego kochała, zdradził ją, a nawet obwinił ją o niektóre kradzieże w desperackiej próbie uzyskania zmniejszonego wyroku. Niestety Wendy nie udało się przekonać ławy przysięgłych o swojej niewinności. Trafiła za kratki za przestępstwa, których nigdy nie popełniła. Teraz, wreszcie znów wolna, młoda kobieta wolała nie myśleć o swoim życiu w więzieniu. Chciała zacząć od nowa. Myślała, że jeśli będzie wystarczająco się starać, uda jej się zdobyć pracę i wszystko będzie dobrze. Ale w rzeczywistości sytuacja była o wiele bardziej skomplikowana, niż Wendy mogła sobie wyobrazić. Gdy tylko ludzie dowiadywali się, że była skazaną, każdy potencjalny pracodawca, z którym rozmawiała, odrzucił ją. Próbowała szczęścia na co najmniej kilkunastu rozmowach kwalifikacyjnych i już miała stracić wszelką nadzieję, gdy wreszcie szczęście się do niej uśmiechnęło. Pewnego dnia Wendy poznała właściciela małej kawiarni na rogu ulicy w parku. Nazywał się Andrew Simon. Wydawał się przyjazny i zaproponował jej pracę jako kelnerka, a Wendy natychmiast się zgodziła. Następnego ranka dziewczyna była już w pracy. Sprzątała salę i stoliki, obsługiwała klientów i utrzymywała wszystko w czystości, wykonując jednocześnie swoją pracę kelnerki, jak i osoby sprzątającej. To była ciężka praca, ale Wendy znosiła wszystkie trudy i wierzyła, że pewnego dnia jej życie zmieni się na lepsze. Pewnego dnia podczas grabienia liści na tyłach kawiarni, młoda kobieta usłyszała dziwny pisk dochodzący z pojemników na śmieci. Zastanawiając się, kto to może być, Wendy podeszła i wtedy właśnie zobaczyła szczeniaka. Chudego, przestraszonego, szukającego jedzenia ze starej puszki po fasoli. Gdy tylko zobaczyła szczeniaka, on radośnie zaczął merdać ogonem, a oczy Wendy nagle wypełniły się łzami radości. Tego popołudnia Wendy zabrała szczeniaka ze sobą do domu. Nazwała go Szczęściarz, sugerując, że urodził się pod szczęśliwą gwiazdą, ponieważ miał szczęście znaleźć kochający dom.
Ona też czuła się szczęśliwa. Wreszcie miała kogoś, kto czekał na nią w domu po pracy. Kogoś, z kim mogła się bawić i dotrzymywać towarzystwa. Kogoś, kto kochał ją ponad wszystko. Wendy i Szczęściarz spędzali każdą wolną chwilę na długich spacerach po parku. I właśnie podczas jednego z takich spacerów życie młodej Wendy zmieniło się po raz kolejny. Tego popołudnia Wendy była w parku ze swoim wiernym szczęściarzem. Uśmiechała się, patrząc, jak goni gołębie i wiewiórki, gdy nagle zauważyła małego chłopca na rowerze. Chłopczyk musiał mieć około 7 lat i wydawało się, że świetnie się bawi, robiąc niebezpieczne sztuczki na rowerze. Serce Wendy zamarło, gdy zdała sobie sprawę, że dziecko zaraz wyląduje na drodze. Bez zastanowienia się popędziła w stronę dziecka tak szybko, jak mogła. Chwyciła rower i pociągnęła go za sobą. W tym samym momencie rozległ się pisk i wielki zapach gazu. Ciężarówka zatrzymała się nagle, aby nie przejechać Wendy i dziecka, którzy byli ledwo bezpieczni. Wendy była przerażona, ale gdy tylko spojrzała na dziecko, jej przerażony wyraz twarzy zmienił się we współczucie. Powinieneś być bardziej ostrożny, powiedziała mu. Czy jesteś tu sam? Gdzie są twoi rodzice? Przepraszam, panienko, nie chciałem cię przestraszyć, odpowiedziało dziecko. To tylko dlatego, że moja opiekunka nie lubi zabierać mnie do parku. Uciekłem, gdy była w sklepie, ale byłem już w drodze do domu. Przysięgam, przyznał, opuszczając winne oczy. Wendy uśmiechnęła się i pogłaskała go po głowie. W porządku. Pozwól, że ja i mój pies odprowadzimy cię do domu. Zobaczysz, polubisz go. Ma na imię Szczęściarz, powiedziała. Twarz dziecka rozjaśniła się, gdy Wendy wskazała na szczęściarza, oddalonego od nich o kilka metrów. Idąc do domu, Wendy odkryła, że dziecko ma na imię Bobby. Mieszkał z dziadkami w luksusowym domu przy Main Street. Jego matka zmarła przy porodzie, a ojciec nie chciał mieć z nim nic wspólnego, więc dziadkowie go przygarnęli. W trakcie opowiadania Bobby powtarzał Wendy, że czuje się, jakby ją znał, ale dziewczyna śmiała się. Zdecydowanie się mylił. Nigdy się nie spotkali. Kiedy dotarli przed dom dziadków Bobiego, Wendy została sparaliżowana. Ten dom nie był duży i luksusowy. Był majestatyczny. Na każdym rogu były kolumny, finezyjne rzeźbione okna i piękny, spadzisty dach. Przed drzwiami wejściowymi czekała na nich niania Bobiego, rozdrażniona i z groźną miną, wyraźnie zirytowana utratą dziecka. Moi dziadkowie muszą być jeszcze na zewnątrz, musieli iść na przyjęcie u burmistrza.
Bobby wyjaśnił Wendy, gdy niania znów zostawiła ich samych. Wendy przytaknęła i przygotowała się do pożegnania małego chłopca, gdy nagle zobaczyła dziwny obraz na ścianie. Przedstawiał on piękną kobietę o brązowych włosach i dwoje pięknych niebieskich oczu. A patrząc na obraz, Wendy nie mogła nie zauważyć, że kobieta wyglądała uderzająco podobno do niej. Czy wiesz, kim jest ta kobieta? Zapytała Bobiego, jąkając się. Chłopak potrząsnął głową. Moja babcia mówi, że to bardzo ważny dla niej obraz, ale nigdy nie powiedziała mi, kto to jest. Wendy nadal wpatrywała się w obraz w milczeniu, po czym dźwięk otwierających się drzwi przywrócił ją do rzeczywistości. Odwróciła się i zobaczyła starszą parę stojącą w drzwiach. Kiedy oczy starszej kobiety spotkały się z oczami Wendy, ta zadygotała. Rachel? Wyszeptała. Rachel? Moje dziecko? Czy to naprawdę ty? Wendy była tak zszokowana, że nie wiedziała nawet, co powiedzieć. Nawet starszy pan wpatrywał się w nią i młoda kobieta czuła się coraz bardziej nieswojo. Nie, nazywam się Wendy Clark, zająknęła się. Przepraszam, chyba nigdy się nie spotkaliśmy. Wychowywałam się w sierocińcu i nigdy nie byłam w tym domu. Ale starsi, Margaret i Stefan Nelson, byli pewni, że jest inaczej. Byli pewni, że Wendy to ich ukochana córka, Rachel, która zmarła 7 lat wcześniej. Wendy musiała kilkakrotnie powtarzać, że nie wie, kim są, zanim państwo Nelson nie zauważyli drobnych różnic między nią a Rachel. Uderzające podobieństwo było jednak niezaprzeczalne i pozostała wątpliwość. Dlaczego Wendy i Rachel były tak podobne? Czy może były ze sobą spokrewnione? Ale w jaki sposób? Ten obraz jest dla nas bardzo ważny, jak się domyślasz, wyjaśnił Wendy pan Nelson. Wykonał go miejscowy artysta. Był zakochany w naszej Rachel przez całe swoje życie i zrobił ten obraz na jej urodziny. Trójka ponownie spojrzała na obraz z bólem w oczach. Gdy tak rozmawiali, pani Nelson nagle przypomniała sobie coś. Kiedy Rachel się urodziła, w rzeczywistości była w ciąży z bliźniaczkami. Lekarze powiedzieli jej, że niestety tylko jedna dziewczynka przeżyła poród, a druga urodziła się martwa. Okłamali mnie! Krzyknęła nagle starsza kobieta. Okłamali mnie! Moje dziecko! Kontynuowała, patrząc na Wendy z łzami w oczach. Kiedy wszystko wyjaśniła, nadmiar informacji sprawił, że Wendy kręciło się w głowie, ale państwo Nelson byli zdecydowani dowiedzieć się, co się stało. Czy to możliwe, że mimo wszystko mieli jeszcze jedną córkę?
Pan Nelson natychmiast skontaktował się z prywatnym detektywem, by rozwikłać tajemnicę. Zaprosił Wendy i jej wiernego szczęściarza, by zostali u nich do czasu otrzymania odpowiedzi. Młoda kobieta początkowo wahała się, ale w końcu zgodziła się. Kilka tygodni później prywatny detektyw potwierdził wszystko. Rachel i Wendy były siostrami, bliźniaczkami. Lekarz, który przyjmował poród, żywił głęboką urazę do Nelsonów i powiedział im, że jedno z ich dzieci umarło. Małżeństwo wychowywało swoją Rachel, nie wiedząc, że kilka mil od nich dorasta inna córka, która znajduje się w o wiele trudniejszej sytuacji. Ale teraz, kiedy znów się odnaleźli, nic już nie miało znaczenia. Byli tak szczęśliwi, że postanowili nawet nie szukać lekarza, który sprawił im ten cały ból. W końcu miał być tylko małym, nieszczęśliwym człowiekiem, podczas gdy oni byli teraz wreszcie szczęśliwą rodziną. Wreszcie życie młodej Wendy zmieniło się na lepsze. Zrezygnowała z pracy w barze i otworzyła schronisko dla bezdomnych, byłych skazańców i ludzi w potrzebie. I to właśnie tutaj poznała człowieka, który później został jej mężem. Wolontariusza o wielkim sercu, który kochał ją bardziej niż cokolwiek innego na świecie. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.